Cześć, witam Was. Natomiast chciałem Wam pokazać tester do testowania starych komputerów. To jest taki tester właśnie, który pomoże określić przyczynę tego niewyraźnego dźwięku, który wczoraj pokazywałem. Tak wygląda tester do testowania starszych komputerów, takich jak Commodore, Amiga, tego typu komputerów. Tak wygląda. On jeszcze jest w takiej wersji, widać, że nieskończony, bez obudowy i jeszcze tu trochę brakuje mu do zrobienia, że żeby użyć tego testera, to trzeba będzie jeszcze go po prostu e, zrobić do końca, żeby był kompletny. Jak się zrobi tester, to wtedy będzie można go użyć i sprawdzić, co się dzieje. Fajnie wygląda jak na tester. Te takie testery do komputerów P C są w takiej jednej karcie, a tu tak wygląda tester do komputerów starszego typu. No, postaram się w wolnej chwili tak troszkę tu ogarnąć ładnie na biurku. Dobre stacje do pudełka, tak uporządkować, jak znajdę taką chwilkę, żeby tak fajnie wyglądało, bo na razie tutaj ta, takie zawalisko jest. Dobra, no i hej, siema, trzymajcie się.